Siemanko, w dzisiejszym, jak i pierwszym odcinku chciałbym wam pokazać moją hodowlę królików. Jestem hodowcą z Mazowsza. Jaką pierwszą pokażę wam samicę Belga. Ma ona sześć miesięcy, jest barwy szarej. Jest spokojną samicą. W następnym boksie zobaczycie trzy maluchy. Mają one trzy i pół miesiąca. Yy, ta samiczka yy, to Wiedeń czarny. Ten samiec to Nowozeland biały i ta samiczka to też Nowozeland biały. Przejdźmy do następnego boksu. Tutaj mamy samca Belga. Jest to brat tej samicy na górze. Jest on nawet ładnej budowy. Nie boi się. Jest łaskawym samcem. Jest barwy szynszylowatej. Przejdźmy do następnego boksu. Tutaj mamy kolejnego samca, też yy, brata tych obu Belgów. Jest on ładniejszej budowy niż tamten wcześniejszy samiec. Jest on, ma większą masę ciała. Też jest z tej samej barwy. Dobrze, no to przejdźmy do następnej klatki. Tutaj jest samica Belga. To jest też rodzeństwo z tamtymi trzema Belgami. Ma ona też sześć miesięcy, jest barwy szynszylowatej. Wydaje mi się, że ma ładną budowę. I to by było tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się spodoba. Dziękuję.